Hej, cześć, witajcie, jestem WiczeQ bardzo serdecznie w drugim odcinku z Terrarii, w którym dzisiaj zwiedzimy sobie trochę mapy, pójdziemy w prawą stronę. Tak, no i na starcie chciałem powiedzieć, że 90% tego kanału go nie subskrybujecie, więc zostawcie łapeczkę, subika z dzwoneczkiem, ja będę wam za to bardzo wdzięczny, no i bez żadnego gadania zaczynamy. Dobra, tu mamy naszego guide'a, wiadomo, a my idziemy w prawą stronę mapy. Przejść, co tam jest? O, mamy grzyba od razu, to sobie zbierzemy. Chcę tu skoczyć? Potrzebuję liny, mam linę? A, ja mam linę, zarobiście się przygotowałem. A, fuck. Chyba się to nagrywa się zarobiście. Tak się przygotowałem, że liny ze sobą nie wziąłem. Nice. Liny w sumie grzyba i tu 0 i teraz. Siup. Hops. I teraz można iść. Mój pet to lata, spoko. Dobra. Chciałem znaleźć jakiegoś cave'a czy co. O, 100 i 20 many. Ładne drzewko. Slime niebieskie. Pierwsze zagrożenie. Kolejny ołów, więc sobie w sumie to wydobędę. Wiem, że robię teraz dziurę, ale spokojnie zakleję ją, jak będę mógł. Nie wiem, warto. Ołów mi się w sumie teraz przyda bardzo na początkową zbroję oczywiście. Nie chciałem jakby zbierać go poza odcinkiem, ponieważ mówi, a dlaczego masz tak, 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 wiadomo. Co my tu mamy? Tu mamy jakiś dom wody. Mój pet. To przejście. Tam wejście jest, ale nie, wolę nie ryzykować, a tak pływanie w wodzie Terrarii ma się odpowiedniego itema jest upierdliwe. Robię. O. Robię sobie kładkę nad wodą. Dobry pomysł czy nie? Jest jakiś pomysł. Wiem, że to jest szpeci ma trochę to jezioro, ale no cóż. Postawili to jest... Dobra, zostawi się. To żeby można było tylko przejść. Lepiej czemu ja tego... Tak się robi schody. Spoczko. Jak schody już zrobić? Chciał robić domek. Dajmy sobie tutaj, mamy jakieś ptaszki, slajmiki. I wchodzimy na Crimson. Po pustyni, nie wiem. O, kaktus, spoczko.
Kaktus mi się przyda. Nie wiem, na co, chyba na kaktusową zbroję tylko. To jest chyba pustynia zwykła, tylko że jest jakby zarażona tym rzeczą z Crimsonu. No właśnie Crimsonowy biom. Crimsonowy mowy. Kostwór. Kurde, ile. Dobra, nie, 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 ja się cofnąć. Ja idę w drugą stronę chyba, bo na Crimson teraz nie warto iść, najlepiej sobie iść do kopalni, więc... Sorry, ale nie zobaczymy, co jest tam dalej, bo blisko mamy od Szkarłatnica, no zarąbiście, biomy z Crimsonu. A jeszcze łuku. Mam strzał do łuku? Niby mam. Piątka. Piątka! Fuck. Uniki. Ile mam mało HP? Fuck. Coś wypadało, pamiętam, ze szkarłatnicy. No. Fuck, zarąbiście. Nie, to nie, ja muszę się tu przejść po monetki. Trochę średnio. Pierwszy dead. Zarąbiście. Pierwszy dead w tej serii. Gdzie ja tu zginę? No blisko. No i pójdziemy w drugą stronę. Będzie tam znowu Crimson, to się trochę obawiam i nie wiem, co będzie. <laughs> Idziemy do kopalni znowu. To jest ładny taki las. To właśnie Terraria, mój widok. Co to? Rozgniewany mlecz, o co chodzi? Dziwne. Spotkałem rozgniewanego mlecza, o co chodzi? E? To mnie ciekawi, gdzie prowadzi ta woda, ale to nie na teraz. Wiadomo, się mogę jeszcze utopić. Chyba stąd nie doskoczę, ale wiadomo, mogę przepłynąć, nawet dnem. A, to jest mój grób, spoko. Nadszedł termin ważności szkarłatnicy. Fajne te czasami wpiski są. Bestiariusz, co mamy w bestiariuszu? Najlepiej chyba identyfikatorem. Mamy przewodnika, królika i tak dalej, spoko. Spoczko, spoczko. Mamy emotki, łunek, spoczko. Posażeniu i tutaj mamy peta. Ja to wiadomo, guide, tryb aparatu, to miniaturek, nie wiem.
Co tam guide? Stworzenie. No jak dam ci ten miecz, mogę stworzyć Zenita. No właśnie. Ja idę w drugą stronę. 6 minut dopiero. Tak szybko, 6 minut. Zarąbiście. Okej. Tu chciałem właśnie, robię sobie jakby na domek, podłogę. No wiadomo, skończyłem tam w poprzednim odcinku. A co idzie, jak idziemy w lewo? Po ile mamy? Dotąd tylko. Coś mnie to ciekawi bardzo. Też by właśnie tam był Crimson, bo Crimson mieliśmy poprawić. Ołów kolejny. Nie wiem, czy mi się przyda. Dobra, grzybki. Kurde, slajmiki. O, mamy pustynię, zarąbiście. Się obawiam trochę sępów, kurde. Co to? Słodki szybowy. Podąża za tą słodki szybowy. Aha. Okej. Mamy mrówkolwa. A, którego się obawiam, bo tego moba nie lubię. Jak ma się jakiegoś łuku, czy mogę łatwo zginąć. Nawet nie. Tylko wystarczy spamić. Dobra, mamy tu palm logi. Drewno palmowe. To jest rybka. Zagrzebka. Mogę tu zabić? Czy będzie mnie atakować? Nie. To jest miły mob. Okej. Fajna kurde plaża się tutaj utworzyła. Oczko. Czy pustynia jakby z oazą. O, to jest bardziej taka oaza, powiedziałbym. Jeszcze te kaktusy, bo są, może mi się przydadzą. Jakieś wysokie drzewa, takie ten. Oczko. Idziemy dalej. Tu jest jakieś wejście do cave'u, czy mam pochodnie? Chyba mam. Tak. Mikstura leczenia, okej. Siódemka. Czyli to jest spory cave'ik. Wyjścia zapewne... Nie, no niby wyjście jest to. Muszę jakby linę użyć. A i tu mamy dżunglę. Z tej strony mamy dżunglę. Okej. To jest cześcik. Zarąbiście. Tu i... Tup.
Tędy i co mamy w skrzynce? Mamy spirę, bolesną włócznię, świetliki, shurikeny, mikstury powrotu, żelaznej skóry, okej, i monetki, okej, okej. Testa weźmiemy, w sumie przyda, więc nice'u, 0, nie, już odtąd. Okej, no taki lekki eksplor mapy, na drugi odcinek wystarczy. No już balonowe slimy się pojawiły, jak widzę. Siup, siup, okej. Nie wiem, czy zbierać ołów, czy nie pójść po lepsze itemki. Kolejny grzyb. A wykopię ten ołów. A co mi tam? No bo to jest spore nawet złoże. Będę miał na kilo lepszy. Żeby mi się tlen, kurde, nie skończył. Dobra, wyjdę na szybkości. Dobra. Tu się szybko tlen zdobywa. Więc to jest git. I jakbyście się pytali, czemu czasami używam kontrola, a czasami nie, to jakby kontrol czasami jakby cię troluje i wykopie bloki na dół. Trochę to jest scam. Ale może być. Mam blok. Tam z dżungli. Dżungli slime'u. Pochodnia. Panom tego slime'a? Czemu ja tej włóczni nie... Szóstka. No niby bije po 6, ale... Sporego ma jakby knockbacka. A wolno bije i to sporo. Zabiłem, zarąbiście. 0 i budujemy się do góry. Bawię się nocy trochę. Więc no trudno, jak zginę, to zginę. Kurde, spira. A ja mam strzały jeszcze do łuku. O, poleciał, zarąbiście. Mamy piranie. Trochę złe. Bomba. Mogę to? To mnie blokowało. To mnie blokuje i nie mogę przejść. Mam. Żadne pazury wspinaczkowe, co one dają? Plus 2 poruszania się, a tutaj plus 3 obrony. Wolę z obroną. Łowiu, lina, ten oczy. Co tu jest? Jakieś wazy. Pochodnia z dżungli, okej. Kurde, włóczni czemu nie używam. Włócznia czasami bije 12 poza, jak walnę kryta.
Sporo. No, wiadomo, na początkową etap gry no sporo bije. Tak to wiadomo, później się bije po 70 i tak dalej. O! Nierozważny radar, można zrobić. Materiał wykrywa pobliskich wrogów, spoko. To mnie bije. Nie toper walony. O nie, fuck, dobra, leczonko. Pamiętam, że topery były upierdliwe, co my... To, to, to i to. Dobra, szybkie sortowanko pod szóstką i możemy działać dalej. Nietoper, wydupiaj. Zarąbiście się, na nietoperów, kurde. Więcej was matka nie miała. Szkoda, że mój pet, kurde, nie atakuje. Wracam się w sumie do domku. W sumie... Tak, wracam się do domku. W domku takowego już nie mam. Najlepiej by było pójść, kurde, do cave'a. Tutaj jeszcze 24 sekundy tego cooldownu. By użyć potki. Trochę średniawka. Myślałem, że zginąłem. Czemu mi? Jaki w wodzie, nice. Tup. Co to za dziwny slime? Slime z dżungli. Dziwnie wyglądał. Nie mam pytań. Mógłbym do nich granatami rzucać, ale ryzyk fizyk. Dobra, uleczę się. Jakby ktoś pytał, czemu stawiam pochodnie, nie lubię nocy w tej grze. Jest według mnie bardzo upierdliwa. Bo ciula widzisz, wiadomo, możesz jakby coś takiego jak w Minecrafcie, czy Dynamic Lightsy. Które wiadomo, sprawiają, że masz... O! Gwiazdka, zarąbiście. Nie, nie, chodzi mi o tą gwiazdkę z tego. Mario, tylko gwiazdkę many. Która powoduje, że jak zbierzemy 5, to możemy mana stara zrobić, czyli jakby kryształ many czy coś takiego, albo gwiazdę many. Nie wiem, jakie to jest tłumaczenie na polski. Nie przypominam sobie. Wybacz. Kurde. Ja przypadkowo kliknąłem. To już o. Demonikaje się pojawiają. Już chcą mojego tyłka. Już chcą mnie zeżreć. Wiadomo, Terraria na początku jest bardzo monotonna, ale później jak się zdobędzie jakieś lepsze bronie, to jest esunia.
Ja no, sorry, że tak dużo gadam, ale wiadomo, no muszę jakoś coś zrobić. Kurde, zombiaków więcej, więcej was matka nie miała. Taki trochę słaby event, że mało gwiazdek leci. Ile? Jedną tylko zebrałem. Ale spoko. Więcej będzie później. To łóżko by się przydało. Fuck. Kurde, guziki mi się mylą. Czemu mój pet nie bije? Ale w sumie to nie jest jakby, to jest zwykły pet, a nie to jest jakby no, Summonera, więc co ty kurde chcesz od tego peta? No w sumie racja. Zostawcie mnie. O, chyba mamy burzę piaskową. Było coś, wicher trochę. Kurde, ała, ała, ała. Uleczę się w sumie. Tylko za 15, bo kurde zużyłem grzyba. Trochę średnio. Ja mu wam wciul dużo. Kurde, to 13 krytem mnie walną? Czy ja go walnąłem? On chyba mnie. Ja go 8, za 8 biję. Tak trochę ciulowo. Jak ich się jeszcze, kurde, namnoży więcej, to trochę średniawka. Bo jeszcze nie jestem gotowy na O. Dziękuję za gwiazdeczkę. To jeszcze nie jestem gotowy na przykład na bossa, czy coś takiego, bo takim arsenałem iść na bossa, tak. Wiem, że to jest jakiś item, to jest po prostu czyjś chyba z wroga, okej. Okay. Sobie tam w domku siedzi. Ała. Ja bym się zajął, kurde, budową domu, tylko jak to zrobić, jak cię, kurde, moby nawalają? Nie możesz jeszcze ze sobą, dobra, sowa, w sumie rozświetlmy sobie trochę ten domek. Zrobiłbym dwie warstwy podłogi, kurde, lepiej. No, dwie warstwy podłogi, bo to mnie trochę szpeci. Ja takie drzwi by były złe. Drewno? Oczywiście, że nie mam drewna. Tak ja bym miał drewno, oczywiście. No, morela. No i 40, no sporo tego potrzebuję. A zapewne jeszcze poza odcinkiem będę coś robił, domek czy coś takiego. W następnym odcinku pójdziemy do kopalni. Po lepsze surowce. W końcu mnie kurde te zombiaki nie irytowały. Jak ja tak w sumie na nich idę i ja ich biję, to w sumie kurde to jest dobre. Tak.
To już mnie dość mucha denerwuje. Balona. Nie wiem, czy wy też tak macie, że jest spoko, jak masz dobry dzień, to wiadomo. Fajnie, bo ci nie bzycza. Kurde, wiadomo. Dobra, drewno. Nie wiem, czy tak się dobrze robi, że mam jakby podwójną podłogę. Nie wiem. To mnie trochę irytuje. O to. Dobra, 0 i drugie poziom. Siup, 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 siup. Siup, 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 siup. To trochę ładnie wygląda. Ja trochę postawimy na początek takiego kloca, wiadomo. Ale to będzie ładnie, mówię, to będzie może ładnie wyglądać do czasu. W późniejszym etapie. Tutaj pochodnia, tutaj pochodnia, tu trzeba rozwalić. 15 minut, kurde, trochę sporo. Nie mam zegarka, który pokazuje, kurde, jaka jest godzina w grze, to trochę średnio. To będzie spory dom, to będzie parupiętrowy. Fuck. Tu na początek. No. Kurde, postać Terrarii nie umie na 3 kratki. 2 kratki. Ale zapomniałem, że mam ten item do spinania się. Aha. Eso wam. Dobra, tak chyba domek mi wystarczy. Tak, taki kwadraciak. Trochę, ale no cóż. Ja nie umiem budować w Terrarii, a w szczególności, kurde, domków. Wiadomo, oglądałem tam jakieś poradniki czy coś, ale inni youtuberzy na przykład Mangetsu czy coś takiego odwalają, to pff, szacun. To ty głupie demonic eye. Nie mogę się kurde healnąć. Nie wiem, czy mnie tylko te demonic eye kurde denerwują, czy każdego praktycznie co gra w tę grę. Zarąbiście pomierzone. Zarąbiście pomierzone, kurde. Widać, że to profesjonalista mierzył. Mówi u siebie, rób jak u siebie, a obcego na odpierdziel. I tak w sumie 3 bloki będę musiał niszczyć, bo no wiadomo, na wejście.
Tylko tutaj coś paprało, no. Tak, jak tu postać wchodzi, to jest dobrze. To teraz tu trzeba będzie rozwalić. Raz, dwa, trzy. Tu normalnie wchodzi, więc zarąbiście. Teraz to rozwalamy. To rozwalamy. Tam aż nastanie dzień. No, czy ty możesz... Kurde, drzwi by się trochę przydały. Workbench. Mogę stworzyć workbench, mogę stworzyć workbench. Dobra, damy go po prostu tutaj. Bo te zombiaki tak denerwują. W szczególności jeszcze jak jest Blood Moon. To jakieś inne dziwne zombiaki wchodzą. Dobra, drzwi. Jestem ślepy. A, bo ja mam za mało drewna, zarąbiście, kurwa. Przydałby się zegarek zrobić łańcuch jak najszybciej, tylko łańcuch się chyba robi tego z ołowiu albo z żelaza. My mamy ołów, bo mamy crimson, a żelazo mamy jak mamy corrupted. Wiadomo. O. Podleciałeś pod siekierę, zarąbiście. O. Kurde, szóstka, się będę nimi bawił jeszcze, kurde. Te grzyby ciula dają. Dobra. Dwie gwiazdki tylko. Średnio. Dobra, czy mogę stworzyć drzwi? Raz, dwa. Dwie pary drzwi. Jedne po tej stronie, a drugie po tej stronie. No i zarąbiście. Teraz robimy ściany. To będzie taka prowizorka jakby. Początek. Bierzemy tych ścian ile się da. Kurde, aż 303. Trochę sporo. No i oklejamy, wiadomo. I siup, siup, siup. Polecam to trochę w sumie z kontrolem robić, bo to kontrol trochę pomaga. Pyk, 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 pyk. Kurde, tą warstwę. Kolejną warstwę muszę, kurde, wziąć jakby ten podeścik czy coś. Nie mam, kurde, huka. O. No i tu po kolei, no i zarąbiście. Teraz potrzebujemy, kurde, platformie.
Dobra widzowie, jak mówiłem, trzeba podeścik, tylko nie wiem kurde, czy on jest za wysoko. A nie, dobrze. W sumie tych podeścików mi się trochę więcej przyda. Trochę zbambuzlowałem. Ja. I drewno, mamy drewno, czy nie mogę zrobić podestów? A, nie mogę zrobić podestów, bo znaczy w sumie mogę platformę tego. Spoko. Dobra, będzie jakiś tam git. Siup, siup, siup. A, jeszcze tego mi zabrakło. Nice. Pytał, to tu będzie tak, na przykład w jednym piętrze to będzie to, drugim to. Będzie paropokojowe. Znaczy jakby to będzie na otwartym, ale nie wiem, jakby to wam mówię. Trochę domek dziwny. Ja to chyba będę musiał za odcinkiem jeszcze zrobić. Nie wiem, czy tym, czy kolejnym. To wyjdzie. Coś kurde trochę Terraria laguje. Trochę dziwne. Dobra. Jest kurde, mam 26 żołędzi. Przydałoby się trochę tych drzew posadzić. Ale to zrobimy później. Kurde, lepsze itemki, a nie. 26 sztabek łowy. Pójdziemy do guide'a i zobaczymy, czy mogę coś z tego zrobić. Nie do guide'a, tylko do pieca. Jest u guide'a. Dobra. Dzień dobry, guide. Czy mogę coś skraftować? Mogę. Sztabkę ołowiu to poproszę. 8. Mogę jakiś hełm z tego zrobić? To ma 1. Czyli to chyba w kowadle robi. W kowadle się robi co? Ołowiowy hełm plus 3. Ołowiowy palacz jest. Dobra. Zróbmy sobie ten hełm. I niech zostanie na początek trójka. Ale spoko. Fajnie wygląda. Tak wygląda. Nice. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra. Tutaj i ściany. A tyle. Kurde mi całe drewno poszło. Więc w sumie znowu wracamy i tak w kółko, kurde. Ja, przepraszam. To jest takie monotonne odcinki, ale wiadomo. Więc mikstura powrotu nie wyskoczyła. Dziwne. Kurde. Znaczy chciałem jakby tutaj tak zrobić taki dach. Fajny, taki ten. Spokojnie, to się zrobi. Ja nie umiem w Terrarię.
Umiem, ale tak średnio bym powiedział. Dobra. Ten mój bobek, znaczy pet tu nie umie wejść do domku. Dobra, wiadomo, to później zniszczymy. Platformę. To nie jest arena walki z bossem, o jakiś statek. Dobra, chyba tyle starczy. Mogę tu postawić kloca? Mogę tu postawić kloca. Zrobię. Dobra, teraz lecimy jak burza. Ale klocków tutaj, kurde, zrobię strzałkę, żebyście widzieli. Kurde, leci, leci jak nie wiadomo co. Na taki domek trzeba sporo drewna. Czy ścian. A dobrze, że jakby to nie jest jak w Minecrafcie, że się nie stakuje, a tu się stakuje w dużych ilościach. Bo nie mam tego, dobra. W sumie mogę, kurde, stąd wejść od zewnątrz? Mogę robić wall jumpa. Teraz na przykład nie używam kontrola, bo właśnie coś takiego się dzieje. Ma kontrola, bo kurde kontrola wyłapuje tu. Bez kontrola wyłapuje tam, gdzie jakby moja myszka jest. Powiedzieć tak zasięg. No i kozacko. Teraz wystarczy jakiś jeszcze żerandol zrobić. Albo coś ten deseń. Tu chyba nie mogę. Mogę lampy. Nie wiem jak się. Żerandol się chyba. Nie wiem. Prawie mamy minut 29, więc sobie znowu kończymy w tym miejscu, więc dziękuję, że obejrzeliście ten filmik, no i widzimy się w kolejnym odcinku Terrarii, gdzie zapewne pójdziemy do kopalni po inne rudy. Więc dziękuję, że obejrzeliście ten film, no i widzimy się w kolejnym, no i pa pa!